Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jak zwykle jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale Flavour Design. Przygotowałem dzisiaj dla Was etui do tabletów. Ja zademonstruję je Wam na przykładzie iPada, natomiast to nie jest etui zamknięte szczelnie w ekosystemie Apple'a. Znajdziecie je również w wersjach dedykowanych pod urządzenia producentów takich jak Samsung czy Lenovo chociażby. A co ja tu trzymam, zapytacie? Co to jest? To jest X-Armor marki Tech-Protect, czyli naszej marki własnej, którą jak wiecie ja bardzo lubię Wam polecać, dlatego, że to są po prostu całkiem, całkiem niezłe produkty. I tak te również wyglądają bardzo infantylnie, ale mają tak wyglądać, bo to są etui skierowane głównie z myślą o najmłodszych użytkownikach. Zapytacie, kto kupuje dziecku iPada? Wszyscy. <laughs> A że urządzenia te wcale nie są takie najdroższe, a podejrzewam, że to jakiś jest mega popularny prezent komunijny i pewnie już kilkulatki tak naprawdę biegają z iPadami. Znaczy no nie pewnie, ja jestem tego pewien po prostu. To warto taką zabawkę dziecku zapakować w coś, co nie tylko zapobiegnie uszkodzeniom, ale też w pewnym sensie myślę, że mogą nawet pomóc dziecku wygodniej taki tablet używać, który jednak nie jest urządzeniem wcale takim małym, zwłaszcza jak ma się powiedzmy 7 lat i nie za wielkie ręce. A zatem do rzeczy. Zostawmy jeden z nich. Ja proponuję ten jaśniejszy. Mam nadzieję, że będzie łatwiej Wam zobaczyć wszystkie detale, a mi te detale Wam pokazać na tej wersji jasnej. Etui X-Armor to etui typu 360. Tak nazywamy pokrowce, które chronią urządzenie z każdej strony, łącznie z wyświetlaczem. Tutaj też mamy poliwęglan na froncie, który będzie chronił nam ekran. On w tej chwili jest niebieski, ale to jest protektor, zaraz go zdejmę, kiedy będę pokazywał Wam, jak to wszystko rozłożyć i jak to wszystko działa. A do tego posłuży nam taki oto patyczek, który dostarcza nam producent. I tym patyczkiem musimy wszystkie zaczepy najpierw pootwierać. Gdybyśmy go zgubili, da się to zrobić paznokciami, no ale trzeba być ostrożnym, ponieważ rzeczywiście jest tu kilka zatrzasków, na których sobie po prostu te paznokcie można połamać, więc ewentualnie dobrze byłoby użyć innej jakiejś takiej plastikowej szpatułki, raczej nie metal, żeby sobie tego po prostu nie zniszczyć przypadkiem. O, i już. Mamy tutaj uwolniony front z zaczepów. Od razu zdejmę protektor i naszym oczom ukazuje się, proszę bardzo, w zasadzie idealnie przezroczysta poliwęglanowa szybka, nazwijmy ją z braku lepszego słowa.
Z wycięciem na przycisk fizyczny, funkcyjny, który znajduje się pod ekranem. Reszta jest szczelnie chroniona. Oczywiście ona w pełni przenosi dotyk, nie będzie sprawiać żadnych problemów w trakcie normalnego użytkowania. Żeby dobrać się do środka, no to teraz wypadałoby zdjąć jeszcze w takim razie tą gumową obwolutę, tak żeby został nam tylko dolny korpus z tworzywa, w którym skrywa się też bardzo prosta, w 5 krokach opisująca, co należy zrobić, instrukcja i wypełnienie, które nas nie interesuje już tak bardzo. W środku mamy też dodatkowe jeszcze takie podklejone warstwy pianki, tak żeby obudowa nie stykała się bezpośrednio z tworzywem. To taki drobiazg, ale on sprawi, biorąc pod uwagę, że tu jeszcze też są jakieś śrubki, takie rzeczy, ten element się w ogóle rusza, więc żeby uniknąć rysowania się obudowy, po prostu chociażby w trakcie używania tego obrotowego elementu, to mamy tutaj gąbeczki, które dają nam taki delikatny, ale wystarczający dystans pomiędzy tworzywem i elementami ruchomymi, a obudową urządzenia. Teraz zobaczmy w takim razie, jak to pasuje i jak to wszystko ubrać. Zaczynamy oczywiście od umieszczenia ostrożnie i równiutko urządzenia w tym oto tylnym korpusie. Tu oczywiście mamy wycięcia na aparat, mikrofon, wszystko jest na miejscu. I kiedy już to założymy, to z powrotem naciągamy na to gumową obwolutę. Nazywam ją gumową, ale to oczywiście jest termoplastyczny poliuretan, materiał elastyczny, rozciągliwy i bardzo, bardzo sprężysty. To jest na tyle fajnie skonstruowane, że tu wszędzie mamy, jak widzicie, dystans. W ten dystans też wchodzą nam fragmenty właśnie tego elastycznego materiału. To naprawdę całkiem fajnie otula nam tego iPada. Tu jest kupa towaru dookoła, który będzie sprawiał, że odległość nawet w trakcie uderzenia pomiędzy podłożem, załóżmy, na który to upadnie, a autentyczną, faktyczną obudową iPada, no jest naprawdę spora. Tutaj jest pewnie blisko centymetr tak naprawdę robi się jeszcze dystansu, czyli nazwijmy to taką strefą zgniotu tak naprawdę. Czyli dwa materiały, który jeden amortyzuje i bierze <laughs> na siebie siłę uderzenia, i drugi sztywny, który ewentualnie właśnie stanowi tą strefę zgniotu. To najpierw pęknie, a nie obudowa urządzenia. W związku z tym, niewątpliwie, na co też pewnie już zwróciliście uwagę i o czym mogliście właśnie w tym momencie pomyśleć, no trochę to jest duże. No jest. Nie twierdzę, że jest małe, że nic nie waży, jest leciusieńkie w ogóle i dyskretne. No nie, to nie jest tego typu etui. O tego typu etui również do iPada i do innych tabletów ja też wam poopowiadam, ja też wam je pokażę.
Rzeczy takie właśnie lżejsze, funkcjonalniejsze, znaczy inaczej, z inną funkcjonalnością, taką funkcjonalnością dla użytkownika dorosłego. To, jak powiedziałem, jest rzecz idealna dla dzieci, dla kilkulatków, dziesięciolatków, które, no nie obrażajcie się rodzice dziesięciolatków, no są gamoniami po prostu dziesięciolatki, tak? I kilkulatki. Ja sam jestem ojcem kilkuletniej dziewczynki i wiem po prostu, na co stać kilkulatka, a z drugiej strony kilkulatek już bardzo chętnie wyciąga ręce po tablet. No i właśnie, jeżeli tak ubierzemy mu ten tablet, to jest spora szansa, że może sobie nim porzucać o ziemię i absolutnie nic się nie stanie. Tutaj jest naprawdę solidna ochrona. Absolutnie z każdej strony zabezpieczone urządzenie naprawdę grubą warstwą materiału. I co to jeszcze daje? Wspominałem o tym, że to też pomagać może docelowo właśnie młodszym użytkownikom nawet w komfortowej obsłudze takiego właśnie urządzenia jak no jednak niemały 10-calowy tablet. A to z tego powodu, że mamy tutaj różnego rodzaju zmiany takie w fakturze i na powierzchni, które sprawiają, że dużo wygodniej trzyma się to urządzenie. Zwłaszcza jeżeli mamy małe ręce, to tutaj są takie, różne pojawiają się ranty, wypukłości, wklęsłości. Za coś można tymi małymi rączkami po prostu złapać. A dorosły użytkownik też nie poczuje ujemnego wpływu, jeżeli chodzi o komfort takiego urządzenia, a doceni skalę zabezpieczeń po prostu, jaką zyskujemy używając X-Armor od TechProtecta. I jeszcze jedna istotna rzecz. Tutaj mamy coś, co może służyć po pierwsze jako podstawka. Po drugie, jako podstawka do pozycji horyzontalnej. A po trzecie, jako uchwyt. I to też jest rewelacja, bo pamiętajcie, że znowu mamy coś, co jest skierowane do nie tylko młodego, do małego wręcz użytkownika, dla dziecka. Przenoszenie w jednej ręce czegoś, co no jednak troszkę waży, właśnie dla kilkulatka może być trudne. To może mu się z tej małej rączki wysunąć najzwyczajniej w świecie, wyślizgnąć. I pomimo, że zabezpieczone jest świetnie, no to jeżeli uderzy za którymś razem o podłogę niefortunnie albo gdzieś poleci jeszcze na jakiś kant, no to ten poliwęglan nie zabezpieczy przed naprawdę silnym uderzeniem ekranu tabletu. Dlatego ten uchwyt sprawia, że możemy sobie to nosić jak walizeczkę, jak torebkę po prostu. I też w małej ręce to się będzie świetnie sprawdzać, kiedy dzieciak będzie chciał po prostu przenieść sobie ten tablet z miejsca na miejsce, przenieść się z fotela na kanapę, <laughs> to może sobie wygodnie złapać w ten sposób i bezpiecznie go przenieść.
Ponadto, pamiętacie, tutaj mieliśmy ten sprytny taki serwisowy patyczek, który to już po wykorzystaniu zwalnia nam miejsce na rysik. Możemy sobie w tym miejscu przełożyć rysik i też to bezpiecznie, nie tyle, że bezpiecznie, co po prostu świadomie jakby w jednym miejscu cały czas go trzymać. Bardzo wygodne, bardzo proste, aczkolwiek tego, no to bym radził do jakiejś szuflady wrzucić, bo tak jak powiedziałem, ja to sprawdzałem na <laughs> swoich paznokciach, daję radę otworzyć to paznokciami, natomiast sugerowałbym użyć narzędzia, bo po prostu szkoda, szkoda paznokci. Co poza tym? Mamy fajnie przeniesione przyciski, one troszkę wytłumiają to kliknięcie takie charakterystyczne, natomiast nie jest tak, że zupełnie tego nie czuć, a same w sobie są świetnie wyczuwalne, więc jakby no, mamy absolutną pewność, gdzie jest to, co akurat chcemy w danym momencie wcisnąć, więc czy plus minus, czy przycisk włącznika jest świetnie wyczuwalny. Tak jak powiedziałem, przycisk funkcyjny jest tutaj na dole wyeksponowany, nie zakryty, także będzie działał czytnik linii papilarnych. Dostęp do kamery oczywiście zachowany, dostęp do czujników, mikrofonów, głośników oraz złącza jest bardzo komfortowy. Złącze schowane za zaślepką, no ale to fajnie, no bo też nie będzie nam się zbierał jakiś kurz, pył, piach i inne nieszczęścia, które lubią tego typu złącza przecież bardzo ładnie uśmiercać. A zatem, tak podsumowując, mamy naprawdę całkiem fajny case. Case spory, case dodający jeszcze troszkę wagi, ale dodający też fajną funkcjonalność, jak wspominałem, także nawet ułatwiający przenoszenie docelowo, a nie utrudniający. Ten duży, masywny taki uchwyt i podpórka w jednym, obrotowy, naprawdę robi robotę, tym bardziej, że no może naprawdę w różnych konfiguracjach ułatwiać, no czy dorosłemu, czy zwłaszcza dziecku w ogóle trzymanie tabletu, bo też pamiętajcie, że na przykład można właśnie nawet w ten sposób, jak widzicie, jak ja teraz, jedna ręka tu, druga ręka tu. No, jest to nawet bardziej ergonomiczne niejednokrotnie, niż by się wydawało, niż trzymanie właśnie cienkiego dosyć, ale ciężkiego urządzenia tylko za brzegi, tak żeby znowu nie zasłaniać sobie ekranu. Tutaj możemy pełną dłonią pewny chwyt zastosować, a nie tylko końcami palców w ten sposób gdzieś tutaj na brzegach. To dosyć istotne. No i właśnie, no i sama ta funkcjonalność, że możemy sobie oprzeć i wyglądnie oglądać czy używać tabletu bez użycia rąk w pozycji czy pionowej, czy horyzontalnej. Dodatkowo fantastyczny poziom ochrony, naprawdę fantastyczny. Świetne jest to nabudowanie tutaj materiałem, zwłaszcza na brzegach. Poza tym jakość materiałów użytych, spasowania jest naprawdę, naprawdę sympatyczny. To jest dobry poziom, to są przyjemne materiały, to są ładne kolory. Czy w przypadku Tej takiej dosyć szalonej, tęczowej wersji kolorystycznej, czy tej granatowo-zielonej, troszkę bardziej stonowanej, która na pewno bardziej znowu przypadnie do gustu chłopcom. Ta podejrzewam, że będzie wybierana przez dziewczynki, czy też dla dziewczynek po prostu. Obie są naprawdę ładne, obie są urocze, obie są intensywne, takie właśnie bardzo dziecięce, ładnie wykonane, bardzo sympatyczne rzeczy. Moim zdaniem adekwatne poziomem swojego wykonania do jakości urządzenia, które jest w środku, czyli nikt nie powie, że wygląda to źle. Wygląda to ciekawie, wygląda to sympatycznie, kolorowo, a przede wszystkim jest fenomenalne funkcyjnie. Mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tymi produktami. Jeśli tak, to jest mi niezmiernie miło. A teraz dziękuję Wam już za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.